Motoserce 2019 to już 11. edycja akcji zbiórki krwi organizowanych przez środowiska motocyklowe.
Po raz 11 Sierpeckie Stowarzyszenie Motocyklistów FG Szlif Sierpc zorganizowało charytatywną zbiórkę krwi dla najmłodszych. W tym roku podczas finału akcji zebrano 55 litrów 350 ml życiodajnego płynu. Finał 11. edycji odbył się 18 maja na terenie Centrum Kultury i Sztuki.
Akcja jest ogólnopolska. Sierpeckie wydanie jest jedną z wielu organizowanych w okresie od wiosny do końca lata. Zbiórka krwi już, tak jak wspomniałem, jest 11. edycją w Sierpcu. Sierpc uczestniczy od samego początku w tej zbiórce krwi. Jako klub uczestniczymy na terenie miasta Sierpca. Z wielką dumą zawsze podnosimy, że w roku 2014 zdobyliśmy pierwsze miejsce w zakresie ilości zebranej krwi w całym kraju. Za nami znalazły się duże miasta: Warszawa, Grudziądz, Bydgoszcz. Co roku zbieramy tą krew w okolicach Centrum Kultury i Sztuki, łącząc to z różnymi imprezami związanymi z piknikową tak naprawdę atmosferą tej działalności naszej związanej z Motosercem.
Dla ponad 120 osób z terenu Sierpca i powiatu, które oddały krew, organizatorzy przygotowali szereg rozrywek.
Dla oddających krew czekają nagrody główne, jest to laptop, rower, telewizor, sprzęt AGD i szereg różnych pomniejszych nagród, które zostały ufundowane. Natomiast tak się złożyło, że Motoserce w tym roku jest powiązane z szeregiem imprez towarzyszących, kto wie, czy nawet nie bardziej dla miasta służących i jedynych, bo ile Motoserce jest imprezą cykliczną, o tyle dzisiejsza impreza popołudniowa, czyli uroczyste oddanie do użytku stadionu miejskiego, jest jedyną swego rodzaju imprezą i ona także towarzyszy. Oczywiście jest szereg spotkań już młodzików na płycie naszego stadionu. Nasza impreza połączyła się w tym roku także z pierwszym sierpeckim zlotem food trucków, który jak widać za moimi plecami cieszy się ogromną popularnością. Można sobie skosztować jedzenia dowolnego, dowolnego smaku, dowolnej maści i dowolnej konsystencji.
Obecni tego dnia sierpeccy policjanci pokazywali chętnym, jak można się czuć i reagować, będąc pod wpływem alkoholu czy narkotyków. Do tego celu służyły specjalne gogle.
Jakby wszystko szło do góry, to właśnie i tak oddala strasznie to.
Ale przy których okularach?
Przy tych od narkotyków tak oddala i jeszcze dodatkowo do góry strasznie idzie, jeszcze te kropki przeszkadzają. A przy tych takich bardziej alkoholowych to jest takie uczucie jakby, że idzie wszystko jakby do góry, tak się trzęsie i jeszcze oddala tak mocno, że nic nie widać nawet gdzie trafić.
Czyli co, nie będziesz pił, nie będziesz brał narkotyków?
To jest złe, to jest złe.
To jest podsumowanie całej akcji. Akcja Motoserca tak naprawdę w naszym mieście zaczyna się około 2 miesiące przed dniem finału i cały autobus do zbiórki krwi, czyli krwiobus, który się pojawia u nas co tydzień pod Centrum Kultury i Sztuki, jest także, jakby ta krew jest zbierana także na Motoserce, czyli każdy, kto przyjdzie w tym czasie i chce oddać krew, oczywiście odda tą krew na rzecz Motoserca i otrzyma stosowny kupon.
Z przyjemnością należy stwierdzić, iż akcję Sierpeckiego Stowarzyszenia Motocyklowego FG Szlif Sierpc zaliczyć już można do cyklicznych miejscowych imprez.